Hej, witam Was kochani. W dzisiejszym odcinku postaram się pokazać Wam, jak idiotycznie działa system edukacji. Nazywam się Krystian Ostrowski, a to jest School Sucks T V. Przed nami szklanki. Każda szklanka przedstawia jednego ucznia. Jak widzimy, każda jest inna, gdyż każdy człowiek jest cudownie inny. Z takich szklanek składa się cała klasa. Oczywiście ona jest dużo bardziej liczna. Ona, ona może mieć do trzydziestu, nawet więcej osób. Zobaczmy. Jedni są bardzo mali, jedni są bardzo wysocy, jedni są szerocy, niscy, grubi. Ale nie chodzi o fizyczne różnice. Bardziej interesuje nas mózg. Każdy mózg jest inny. Co czyni nas cudownie innymi ludźmi. I każdy z tych mózgów w zupełnie inny sposób przyswaja wiedzę. Od metodyki zależy, czy ten mózg otworzy się na tą wiedzę, czy zamknie się totalnie. Jeden człowiek jest introwertykiem, drugi jest ekstrawertykiem. Jeden ma A D H D, drugi jest kinestetykiem. Potrzebuje ruchu do stymulacji mózgu. Jeden jest prawopółkulowcem, czyli potrzebuje dużo emocji, poczucia sensu tego, co robi. Drugi jest lewopółkulowcem i przyswaja wiedzę w zupełnie inny, bardzo racjonalny sposób. Jeden ma niskie I Q, drugi bardzo wysokie. Jeden ma wysoką inteligencję emocjonalną, drugi zero empatii. Słuchajcie, każdy z tych uczniów jest inny, bo każdy człowiek jest pięknie inny i to jest cudowne. No i teraz wszyscy są szczęśliwi. Muszą pewnego dnia pójść do szkoły, więc wszyscy idą do szkoły. No i co się dzieje w szkole? Mądry minister, jeden z drugim, albo nawet jeszcze ktoś inny. Są tacy bardzo mądrzy ludzie, jacyś dyrektorzy, prezesi, nie wiem, szefowie komisji różnych egzaminacyjnych i innych. Nie wiem, skąd oni się biorą, ale udają, że nie znają realiów szkoły, bo nigdy nie byli uczniami, nigdy nie chodzili do szkoły, może nigdy nawet nie byli nauczycielami. Nie wiedzą, że w klasie jest taka ilość osób, że każdy jest inny, że jest czterdzieści pięć minut, że ciężko utrzymać dyscyplinę, że te umysły są zupełnie, zupełnie od siebie różne. Mają na to wyrąbane. Ale cóż, ustalają sobie podstawę programową. Nie wiadomo na jakiej podstawie, ale to jest taka podstawa. Tą podstawą jest woda. Dla wszystkich taka sama. Bez względu na potrzeby, na różnice w mózgu, na stopień rozwoju, na inteligencję.
Wszyscy mają być ogólnie równi. No i wlewają tą podstawę programową, to jest ta woda, i zmuszają dzbanek, czyli nauczyciela, do tego, aby te dane, bo to nie jest wiedza, to są dane, wlewał im do mózgów wszystkim jednakowo, w tym samym czasie, w tej samej klasie, używając tych samych metod, tych samych podręczników, tych samych środków. Nieważne jak, radź sobie, masz podstawę programową, jesteś nauczycielem, no to kurde, chyba sobie potrafisz poradzić, prawda? I teraz słuchajcie, nawet jeżeli taki nauczyciel jest świetnym pedagogiem, ma, ma ogromną wiedzę, bo nieustannie się dokształca, czyta, jeździ na warsztaty, konferencje, kocha swoją pracę, nie jest w stanie przelać tej ilości danych do wszystkich równo w tym samym czasie. To jest niemożliwe z samego założenia. Naprawdę, uwierzcie mi. Bierze więc ten biedny nauczyciel te, te dane, tę, tę podstawę programową i wlewa. W pośpiechu, bo musi zdążyć przed egzaminami. No i leje. Jednemu tyle, drugiemu tyle, temu się rozleje. Zobaczcie, jak to wygląda. I tak to wygląda, kurna. Ile się porozlewa, ile traci czasu, nie wiadomo. Jeden uczeń, który jest bardzo inteligentny, bardzo skupiony, kocha szkołę, kocha się uczyć, oceny, przyjmie prawie wszystko, przyswoi prawie wszystkie dane bez żadnego wysiłku. Inny uczeń dostanie z tego dwa procent. Inny wcale, bo nie zdąży, bo ten mu przeszkadza, bo coś jest nie tak. Wszystko dzieje się w tym samym czasie, w tej samej klasie. Aha, ważne jeszcze. Nauczyciel ma wlać tyle tej wiedzy, ile jest w podstawie programowej. Nic więcej, bo po pierwsze, nie ma czasu, bo na drugi dzień musi wlewać kolejną dawkę, aby zdążyć do egzaminów, do testów. To jest wszystko zaplanowane. Po drugie, po co dawać więcej wiedzy, która może być ciekawa? A może przez to ktoś stwierdził, jakiś, jakiś uczeń, że no, świat jest naprawdę fascynujący, że można rozwinąć jakieś tematy, które go pasjonują, interesują, że można znaleźć pasję życia, z której uczynić można zawód. Nie ma na to czasu. Nauczyciele przyznają naprawdę szczerze, nie ma na to czasu. Na szukanie, rozwijanie pasji indywidualności. Na, na pogłębianiu tych różnic. Nie, wszyscy mają trzymać ten sam standard. O to chodzi systemowi edukacji. I teraz zobaczcie, po co wlewa się tą wiedzę? Po co wlewa się te dane do tych mózgów? Nie żeby ich uszczęśliwić, żeby szukać różnic i rozwijać te pasje, które mają czynić człowieka szczęśliwym, mają czynić ich w przyszłości ekspertami w swoich dziedzinach, mają pomóc znaleźć sens życia, odkrywać talenty, z których mają tworzyć, czynić swoje przyszłe zawody i pracę. Nie po to. Po to tylko, żeby potem, gdy przyjdzie egzamin, Załóżmy, że to jest ten egzamin, żeby ci wszyscy uczniowie to, co dostali, czyli jakby do mózgu zostało im wlane, żeby potem oddali z powrotem. I dostali za to ocenę. I teraz w jednym zostało w mózgu tyle, bo tylko tyle przyswoił. Drugi trochę w domu poćwiczył, może więcej. Wylewa. Trzeci troszeczkę inaczej. Będzie inna ocena. I słuchajcie, to jest tak jakby oni wymiotują. Zostali naładowani i potem, brzydko mówiąc, mają to zwymiotować z powrotem, za co mają otrzymać ocenę. Z tego po czasie w mózgu nie zostaje prawdopodobnie nic. To naukowcy tam sobie udowadniają, w zależności od tego oczywiście, ile kto utrwala, ale zwykle jest tak, że masz się tego nauczyć, masz to zaliczyć i potem z tego nie masz nic. Jeżeli kilka procent wiedzy szkolnej zostaje w mózgu po latach, to jest bardzo dużo. Do czego jej używamy? Naprawdę nie wiem. Taki jest, taki jest idiotyczny sens i działanie systemu edukacji. I teraz zobaczcie dalej. Te wszystkie osoby przyszły do szkoły, będąc cudownie różne. Z biegiem czasu ich umysły się standaryzują, unifikują, stają się takie same, bo o to chodzi systemowi, żeby nikt się nie wychylał. Jak wszyscy są równi, grzeczni, cisi, nie pytają zbyt wiele, to łatwo się tą wiedzę wlewa, w cudzysłowie oczywiście, łatwo się ją oddaje, no i system podobno działa wyśmienicie, cudownie. Przecież w Polsce jest, prawda, jak mówi nasz minister, świetny system edukacji. Niektóre kraje się na nim podobno wzorują. Nie wiem, jakie to kraj, ale może Antarktyda. No więc po latach te umysły stają się bardzo podobne. Zanikają te różnice, bo wszyscy są zmęczeni tym wyścigiem szczurów, tymi testami, egzaminami i zdobywaniem tych danych, właściwie nie wiadomo po co. Nie widzą w tym sensu. Te dane, czyli tę podstawę programową, można znaleźć w internecie. Nie trzeba iść do szkoły, aby ktoś wlewał ją do twojego mózgu, jeszcze czasami nieskutecznie, nie znając ciebie, nie znając twojego charakteru, osobowości. Naprawdę nie trzeba iść do szkoły. No więc po co? Pytanie, po co? W życiu liczy się myślenie, kreatywność, innowacyjność. Szkoła nie jest fabryką umysłów, w której każdy uczeń jest produktem.
W ten sposób marnujemy potencjał, marnujemy talenty, marnujemy ludzkie wspaniałe umysły, niszczymy tych ludzi i robimy z nich produkty roboty systemu. Zobaczcie, ile jest radości życia wśród siedmiolatków, które przychodzą do szkoły. One, one, one biegają, one skaczą, one się cieszą, one są pełne życia. One jeszcze na początku, w tych pierwszych latach, bo tam jest dużo bardzo mądrych pedagogów najwięcej, bo jeszcze też y, może im się chce. One skaczą z radości, one biegną do szkoły, one podskakują, uśmiechają się, a im dalej, tym gorzej. Porównajcie siedmiolatków z siedemnastolatkami. Ile w nich jest radości życia. Z jaką chęcią idą do szkoły, jak są przemęczeni, ile mają czasu dla siebie, dla rodziny, dla przyjaciół. Jak wygląda ich życie? Czy wiedzą, po co to robią? Czy wiedzą, dokąd idą? No więc na koniec najchętniej, aby wszyscy wyglądali tak samo lub podobnie. Taki jest cel systemu edukacji. Jaki to ma sens? Jakieś wnioski? Może czas coś z tym zrobić? Czy my jako społeczeństwo musimy się na to godzić? Czy musimy marnować tak ogromne pieniądze na coś, co nazywa się edukacją, a tak naprawdę nią nie jest? Jest pseudoedukacją, która pod przykrywką bezpłatnego przekazywania danych daje nam papiery, dyplomy, które tak naprawdę nie dają żadnej gwarancji pracy. Naprawdę żadnej. Jeżeli macie jakieś swoje wnioski, piszcie do mnie. Może razem uda nam się zrobić coś z tym wszystkim. Może będzie piękniej. A tymczasem, moi kochani, życzę wam wszystkiego dobrego. Na zdrowie.
Unicorns that soar above trees.